Witam serdecznie. Czasem się tak zdaje, że samochód na gazie nam nierówno pracuje, a na benzynie równiusieńko. Ten filtr jest już zapchany, jest mało wydajny i należy go wymieniać. Właśnie dzisiaj przedstawię, jak wymienić ten filtr fazy lotnej. Co potrzebujemy, żeby wymienić filtr? Potrzebujemy oczywiście sam filtr. Do tego śrubokręt, płaski albo krzyżak, opaseczki nowe i kluczyk siódemka, żeby później docisnąć tą śrubkę tu na zacisku. Warto sprawdzić również przewody gumowe, w jakim są stanie. Tutaj niezbyt są ciekawe, więc ja kupiłem i będę wymieniał również przewód ten gumowy. Przystępujemy teraz do pracy. Nie stać z ogniem otwartym, bo jak będziemy wykręcać, pozostałości jeszcze gazu będą tutaj w tych rurach. O, już syknęło i przystępujemy do demontażu. Ściągamy, mierzymy. Tyle nam powinno starczyć. Zakładamy opaski samozaciskowe. Pamiętajmy, żeby założyć je przed zamontowaniem końcówek do parownika, do rozprężnika i do listwy wtryskowej. Mamy kluczyk, którym z wyczuciem dokręcamy zaciski. Pamiętajmy o tej strzałce, żeby szła koniecznie w stronę ta strzałka listwy wtryskowej. Przed zamontowaniem również tutaj już na króćce załóżmy sobie opaski. Mamy. Jeszcze raz posłużymy się naszym olejem silnikowym, żeby pomóc sobie. I montujemy. Montujemy teraz czujnik ciśnienia gazu. O właśnie, tak on będzie wyglądał. Sprawdzamy jeszcze raz dla pewności stan wszystkich połączeń. Jest to gaz, żeby nam się nie ulatniał. A niektórym fachowcom, szczególnie tym od gazu, dedykuję.